Cześć! Dziś chciałabym Wam przedstawić nasz najnowszy projekt domu dedykowany na wąską działkę. Poznajcie MILI. Prefabrykowany dom piętrowy o powierzchni osiemdziesięciu metrów kwadratowych, idealnie nadający się na wąskie działki lub jako dom letniskowy. Dom ma około cztery metry szerokości. Pewnie zapytacie, co można zrobić na czterech metrach? Otóż budynek to dowód na to, że dzięki przemyślanym rozwiązaniom można poczuć tutaj niesamowitą przestrzeń. Został on zaprojektowany przez otwarte studio Sztuka Dominika Respondka na nasze specjalne zlecenie. Zanim przejdę do szczegółowego opisu domu, zachęcam Was oczywiście do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z prezentowanymi przez nas materiałami. Zwróćcie uwagę na wyjątkowy, rzadko spotykany wygląd bryły tego budynku. Obok takiego domu nie sposób przejść obojętnie. Jego prosta forma została wzbogacona o wystające ściany boczne z charakterystycznym przedłużonym wypustem przy wejściu. Ściany boczne nie posiadają okien. Oprócz walorów wizualnych takie rozwiązanie stanowi zgodną z przepisami barierę przeciwogniową, dzięki czemu projekt ten doskonale sprawdza się na wąskich działkach. Elewacja MILI została wykonana w technologii tynku cienkowarstwowego. Od frontu widzimy wykończenie elewacją drewnianą w kolorze złotego dębu, a górną część zwieńczyliśmy blachą na rąbek. Ściana boczna została wykonana tynkiem cienkowarstwowym w kolorze czarnym, która została zabezpieczona farbą odporną na działanie U V. Zwróćmy uwagę na charakterystyczne zagłębienie wejścia w bryle budynku. Takie rozwiązanie niewątpliwie chroni nas przed deszczem, jak i wiatrem. Warto również zwrócić uwagę na zainstalowane charakterystyczne światła L E D, które nocą nadają budynkowi wyjątkowy wygląd. Z tyłu budynku zaprojektowaliśmy szerokie tarasowe drzwi, przez które można podziwiać otoczenie. Podobnie jak na froncie, elewację wykończyliśmy deskami, a górną część zwieńczyliśmy blachą na rąbek. Cała stolarka okienna jest oczywiście wyposażona w rolety antywłamaniowe. Dzięki unikalnym rozwiązaniom projektowym boczna ściana budynku stoi w granicy działki, przez co stanowi przedłużenie ogrodzenia. Od góry budynek pokryty jest blachą na rąbek. Umieściliśmy tam także dwa okna dachowe w drugiej sypialni. Aby maksymalnie wykorzystać małą przestrzeń działki, na dachu umieściliśmy również jednostkę zewnętrzną od klimatyzacji. Dzięki świetnej grze świateł wieczorem ten dom wygląda naprawdę zjawiskowo. Instalacje i oświetlenie są w pełni inteligentne, zarządzane przez system Loxone, który obejmuje zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne systemy bezpieczeństwa. Oprócz oświetlenia budynek obejmuje monitoring zewnętrzny, automatyczną bramę oraz systemy alarmowe. Instalacja na działce przystosowana jest do ewentualnego montażu carportu lub paneli fotowoltaicznych, a wszystko to dostępne w ramach naszego pakietu technologicznego.
Przejdźmy teraz do środka. Od razu widzimy niesamowicie dobrze zaprojektowane wnętrze. Na dzień dobry wita nas salon, który pomimo niewielkiej szerokości daje poczucie niezwykłej przestronności. Efekt ten potęguje napinany sufit. Salon został zaprojektowany razem z aneksem kuchennym. Dzięki grze świateł i kolorów przestrzeń ta wydaje się jeszcze większa. Wszystko to zostało zaprojektowane przez Otwarte Studio Sztuka Dominika Respondka. W salonie znajduje się stół gościnny dla ośmiu osób, a tuż obok niego kanapa relaksacyjna. Zwróćmy uwagę również na obraz, który tak naprawdę jest telewizorem. Cały parter to jedna otwarta przestrzeń z wyjątkiem łazienki i pomieszczenia technicznego. To właśnie ta funkcjonalność czyni ten budynek wyjątkowym. Po mojej lewej stronie łazienka, a tuż za nią pomieszczenie techniczne. Znajdujemy się na korytarzu pierwszego piętra, gdzie znajdują się dwie sypialnie oraz przestronna łazienka. Przejdźmy do większej sypialni, która wyposażona jest w łóżko o szerokości stu osiemdziesięciu centymetrów. Znajduje się tu również toaletka z małymi szufladkami, idealna do pracy przy komputerze lub do makijażu. W pokoju znajdują się dwie szafki nocne z czujnikami ruchu, które włączają delikatne oświetlenie, gdy wstajesz w nocy. Sypialnia oferuje również wiele ukrytych szaf z dużą ilością drążków i szuflad, które oświetlają się po otwarciu. Pojemny schowek nad schodami, dostępny dzięki specjalnie zaprojektowanej szafce R T V, może pomieścić nawet rower. Duże lustro oraz czarny sufit poprawiają komfort wizualny i umożliwiają lepsze oświetlenie nocne. Przejdźmy teraz do drugiej sypialni, która może pełnić funkcję jako pokój gościnny, jak i dziecięcy. Znajduje się tu rozkładana sofa, która zapewnia komfortowy sen dla dwóch osób oraz wygodne miejsce do siedzenia na co dzień. Duże, głębokie biurko z doskonałym oświetleniem, zarówno sztucznym, jak i naturalnym, jest idealne do nauki lub pracy. W tej sypialni umieszczono również okna dachowe, o których wspominałam wcześniej. Duża szafa przesuwna z lustrem optycznie powiększa przestrzeń, a jej wnętrze wyposażono w szuflady i automatyczne oświetlenie. Na koniec zajrzyjmy do łazienki, która została zaprojektowana z myślą o maksymalnym komforcie. Znajduje się tu wanna, prysznic walk-in z grafitowymi szybami, bidet, toaleta oraz dwie umywalki.
W łazience zamontowano wygodne lustra oraz doskonałe oświetlenie. Dzięki takim rozwiązaniom każdy z mieszkańców ma pełną swobodę i komfort użytkowania. W tej łazience naprawdę czuć dużo przestrzeni. Podsumowując, dom o powierzchni osiemdziesięciu metrów kwadratowych, idealnie nadający się na wąską działkę lub jako dom letniskowy. Pomimo swojej niewielkiej szerokości nieco ponad cztery metry, zaskakuje swoją funkcjonalnością dzięki przemyślanemu układowi wnętrza. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału oraz zostawienia łapeczki w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.